Witamy w kolejnym kurierku.
Zaczynajmy.
It's like that. We are going to the center of our circle, okay? And down. Okay, so once again. The center and up.
W tym roku był pierwszy dzień postaci w naszej szkole.
Zobaczcie, jak nam wyszło.
W tym roku obchodziliśmy sto czwartą rocznicę odzyskania niepodległości.
Przypomnijmy sobie naszą akademię.
W szkole obchodzimy Święto Niepodległości, którą Polska odzyskała w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, po stu dwudziestu trzech latach zaborów.
Powstańcie, przywitamy się. Dzień dobry. Wie ktoś może, o jakim ważnym święcie dzisiaj powiemy? No dobra, a ktoś inny? Tak na chłopski rozum. Dziewczyny zbyt często się zgłaszają.
Pewnie będziemy rozmawiać o takim, którego nie pamiętam.
Na pewno pamiętacie. No dobrze, przypomnę. Na tablicy zapisałem temat lekcji. Dzisiaj porozmawiamy o jedenastego listopada, czyli Dniu Niepodległości. Mam dla Was quiz, prezentację oraz kartę pracy. Mam nadzieję, że po tej lekcji na pewno nie zapomnicie. Każdy Polak powinien to znać.
Już zrobiona.
Tak szybko? Uważasz, że za szybko? Nie. Potem nic nie będziesz pamiętał do kartkówki. Kiedy obchodzimy Święto Niepodległości? Artur?
jedenastego listopada.
Zgadza się. A po ilu latach zaborów?
sto dwudziestu trzech.
Zgadza się. Polskie Święto Narodowe. Obchodzone jest co roku, jak przed chwilą ustaliliśmy, na pamiątkę odzyskania przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, dokonanej przez Austrię, Prusy i Rosję. A ile rozbiorów doświadczyła Polska? Ile miała ich rozbiorów? Daria?
Trzy.
Okej, a w jakich latach?
Tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy i dziewięćdziesiąt pięć.
Zgadza się. Zgłoś się później po plusa. Wiecie coś może o Józefie Piłsudskim? Dobrze, przybliżę tą postać.
Bartek, schowaj ten telefon, zanim rozpocznę mówić. Dziękuję. Z Magdeburga do Warszawy powrócił dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Następnego dnia Rada Regencyjna przekazała mu władzę wojskową, czyli naczelne dowództwo nad siłami zbrojnymi. Dlatego też jedenastego listopada został symbolicznie uznany jako Dzień Odzyskania przez Polskę Niepodległości.
Mogę iść do toalety?
Artur, nie, znowu będziecie kurzyć w toalecie. Tak być nie może. Dobrze, pytanie do dziewczyn, bo one na pewno będą wiedziały. Jakie mamy barwy narodowe? Hania?
Biało-czerwona flaga, godło z białym orłem na czerwonym tle oraz hymn.
Zgadza się. Dobrze, że wspomniałaś o hymnie, bo właśnie teraz o hymnie sobie powiemy. Okej, teraz powiemy sobie o Narodowym Święcie Niepodległości. Po co je obchodzimy? Hania?
Aby upamiętnić odzyskanie przez Polskę niepodległości po stu dwudziestu trzech latach zaborów.
Zgadza się. Bartek, schowaj ten telefon. Ja tę lekcję prowadzę dla siebie, czy... Ach, dobrze, nieważne. Teraz z powagą zaśpiewamy, yy, posłuchamy pieśni patriotycznej. Można włączyć śpiew. No, to by było na tyle. Co zapamiętaliście z dzisiejszej lekcji? Mhm. Okej. Widzę, że naprawdę prowadzę tę lekcję dla siebie, ale to nic nie szkodzi. Zrobimy sobie quiz, o którym wcześniej wspomniałem. Państwo
Zapraszamy do strefy kibica w Curie.
Wrażenia po pierwszej połowie, zostałem zaproszony tutaj do, do szybkiej relacji. Lepiej nam idzie niż z Argentyną. Mam nadzieję, że dociągniemy jakoś jeden jeden i Szczęsny ratuje nasz zespół w rzutach karnych.
Adrian?
Tak, pan mówi.
Dobrze. Jak wrażenia po pierwszej połowie?
Jeszcze Polacy dadzą radę, strzelą dwa gole.
Też mi się tak wydaje, będzie dobrze i jeszcze pokażemy na co nas stać.
Tylko Polska!
Mam przyjemność przeprowadzić wywiad z Pauliną Boćko z klasy trzeciej B.
Dziękuję za zaproszenie.
Miło, że, miło nam, że zechciałaś wziąć udział w tym wywiadzie i chciałabym porozmawiać z Tobą na temat Twoich pasji. Jedną Twoją pasją jest teatr. Dlaczego właśnie teatr?
Mm, pozwala rozwijać moją kreatywność na pewno. Mm, będąc na scenie ja czuję, że, że mogę y, robić zupełnie coś innego niż będąc osobą, którą jestem.
Mhm. Mhm.
Mogę płakać, mogę się śmiać, mogę udawać y, jak ostatnio jakąś osobę niezrównoważoną psychicznie. To była świetna przygoda. Y, wydaje mi się, że to jest właśnie pasja, która, który, która jest taka niepowtarzalna.
A jakbyś opisała te emocje na scenie, jakie one ci towarzyszą, jakie one są?
Właśnie wchodząc na scenę to nie jest coś w stylu y, mam wielki stres, tylko mm, właśnie mogę oddać się cała y, danej, danej postaci. Wchodzę w, tak, wchodzę w inny świat.
Wczuć się tak.
Y, nie jestem już sobą. I, i właśnie tak.
A masz jakiś taki spektakl, który był najtrudniejszy do wykonania? Albo był najprostszy może?
Najtrudniejszy to był na pewno ten ostatni, gdzie musiałam zagrać tą osobę niezrównoważoną psychicznie.
Mm.
Dostałam pięć minut wcześniej właśnie y, zapowiedź od mojego pana reżysera, że dzisiaj robimy tak, takie coś i takie i to było w pewnym sensie wyzwanie na pewno.
Czyli wyzwanie to było dla ciebie.
Mm, byłam taka zaskoczona i dałam radę.
Ale dałeś radę. Dałeś i sprawiło ci to przyjemność?
Tak, w sensie ogólnie dla mnie teatr i wcielanie się w różne postacie, postaci daje ogromną satysfakcję.
A najłatwiejszy, najłatwiejszy spektakl, jaki zagrałaś? Najprostszy?
Najprostszy? Chyba nie ma takiego. Każdy dawał jakieś wyzwanie.
Tak? A twój ulubiony na przykład?
To na pewno był pierwszy. Czuję do niego jakąś...
Opowiesz o nim?
Mhm. To był mój pierwszy spektakl, nazywał się Bolero. Taki większy jest troszkę spektakl. Graliśmy go na dużej scenie w Pałacu Młodzieży w Katowicach.
Mhm.
Grałam tam dyrygenta, który też nie jest zbyt ogarnięty i zbyt <laughs> mądry.
No. Masz taką, taki talent do takich ról chyba.
Nie wiem, czy uważać to za komplement, <laughs> czy za co, ale yy, wspominam to bardzo dobrze, bo to była jedna z pierwszych yy, głównych ról.
Mm.
Wchodząc do teatru dostałam główną rolę i byłam też zaskoczona tym. Mm, no i tak.
I teraz na przestrzeni czasu, czy ocenisz swój progres? Czy zrobiłaś progres, czy dalej jesteś na tym samym poziomie?
Nie, no na pewno zrobiłam progres. Jakby yy, ja już byłam bardzo zaskoczona właśnie dostając główną rolę, wchodząc do teatru, yy, więc to też dodało mi na pewno skrzydeł, że jestem pierwszy raz i dostaję główną rolę.
Mhm. To na pewno osiągnięcie. Za pierwszym razem taka, taka wielka rola ważna.
Tak.
To musiało bardzo Ci sprawić radość na pewno.
Dokładnie.
A stres? Jak ze stresem?
Yy, ja gram, może nie gram, ja występuję yy, na scenie, odkąd byłam mała. Chodziłam też do szkoły muzycznej, gram na wielu instrumentach yy, i cały czas jakby na tej scenie jestem.
Mhm.
Czy śpiewając, czy właśnie grając teraz. To nie jest stres, to jest yy, satysfakcja duża.
Takie endorfiny.
Tak.
Endo- A teraz pracujesz nad, nad jakimś spektaklem, czy teraz jakby nie robisz nic?
Aktualnie pracuję nad trzema spektaklami.
Aż trzema naraz?
Tak, jeden to jest monodram mój.
Mm. A o czym jest?
Mm, o kobiecie mm, po trudnych traumach, yy, z niefajnymi rodzicami bardzo.
Mhm.
Z wieloma właśnie traumami. Mm, później mamy Ja Prezydenta, bardziej komediowy spektakl.
Czyli różne gatunki spektakli lubisz grać.
Dramat, wolę dramatyczne na pewno, ale dokładnie, dokładnie.
Ale podejmujesz się też tych komedii.
A trzeci to jest yy, Masłowska.
E, Wspomniałaś też, że grasz na instrumentach. Na jakich?
Zgadza się. Na flecie poprzecznym, fortepianie, ukulele.
A który jest twoim ulubionym?
Wydaje mi się, że flet poprzeczny, bo na nim zaczęłam swoją przygodę właśnie. Mm, I mam do niego taką mm, sentyment, dokładnie.
Sentyment. Czyli wychodzi na to, że i grasz na instrumentach, i grasz w teatrze, czyli jesteś bardzo uzdolniona artystycznie, więc to jest przykład do naśladowania przez młodzież, bo wi- wiele młodych ludzi nie ma aż tylu zainteresowań, mi się wydaje.
Ja mam właśnie zainteresowania względnie artystyczne, nic, nic więcej.
No.
Jeszcze śpiewam właśnie.
Jesteś... No to jeszcze śpiewasz do tego, no to to jest idealny przykład dla, dla, młod- dla młodzieży.
Tak.
Dziękuję Ci bardzo, że zgodziłaś się ze mną porozmawiać i mam nadzieję, że Wam się spodoba.
Dziękuję bardzo.
Jest długie lato w Portofino i dużo gości z wszystkich stron. I strumieniami płynie wino tu w Portofino przez całą noc. Dla wszystkich dziewczyn z Portofino wystarczy w samochodach miejsc i każda będzie mieć na kino tu w Portofino, gdy lato jest.
I to już tyle w tym odcinku.
Zapraszamy na kolejne.